Witajcie na naszym kanale. Cieszę się, że jesteście tutaj z nami. Dzisiaj porozmawiamy o bardzo ważnym temacie, który może znacząco wpłynąć na wasze życie. Jeśli czujecie, że utknęliście w miejscu, a wasze marzenia i cele wydają się ciągle nieosiągalne, ten film jest dla was. W dzisiejszym wideo omówimy 5 rzeczy, które musisz natychmiast usunąć ze swojego domu, ponieważ przyciągają one ubóstwo i stagnację. Te rzeczy mogą blokować przepływ pozytywnej energii, której potrzebujesz, aby osiągnąć sukces i szczęście. To bardzo ważne, abyś uważnie wysłuchał informacji, które zaraz przekażę. Każdy przedmiot w twoim domu ma swoją własną energię i wibrację. Jeśli otaczasz się przedmiotami, które mają negatywną energię lub są związane z przeszłością, mogą one hamować twój rozwój i powodować, że czujesz się przytłoczony i zablokowany. Wyjaśnię szczegółowo, czym są te rzeczy i dlaczego powinieneś się ich pozbyć. Kiedy zrozumiesz, jak te przedmioty wpływają na twoje życie, będziesz mógł świadomie oczyścić swoją przestrzeń i zaprosić do swojego domu więcej pozytywnej energii. Dzięki temu będziesz mógł ruszyć naprzód i zacząć realizować swoje marzenia z większą łatwością. Przygotuj się na transformację swojego domu i swojego życia. Jeśli jesteś gotów na zmiany, zaczynamy od pierwszej rzeczy, którą musisz natychmiast usunąć ze swojego domu, aby poprawić przepływ energii i przyciągnąć dobrobyt oraz sukces. Po pierwsze, ważne jest, aby zrozumieć, że wszystko na świecie to energia. Każdy przedmiot, każda osoba, każda myśl i emocja posiada swoją własną wibrację energetyczną. Te wibracje mogą nas wspierać, napędzać do przodu, ale mogą też nas zatrzymywać i hamować nasz rozwój. Pomyśl o swoim domu jak o żywym organizmie. Każdy przedmiot w twoim domu wpływa na ogólną energię tej przestrzeni. Gdy otaczasz się przedmiotami, które są związane z negatywnymi wspomnieniami, przeszłymi problemami czy stratami, te przedmioty zaczynają oddziaływać na ciebie i na twój stan emocjonalny. Blokują przepływ pozytywnej energii, która mogłaby wspierać twoje cele i marzenia. Kiedy zrozumiałem, jak ogromny wpływ na moje życie mają przedmioty, którymi się otaczam, zacząłem dokładnie przyglądać się wszystkiemu, co miałem w swoim domu. Odkryłem, że wiele rzeczy trzymało mnie w przeszłości, w sytuacjach, które już dawno powinny być zakończone. Te przedmioty blokowały moją energię i hamowały mój rozwój. Wyobraź sobie, że każda rzecz w twoim otoczeniu jest jak cegiełka budująca twoje życie. Niektóre z tych cegiełek mogą być przestarzałe i nie pasują do nowej konstrukcji, którą próbujesz stworzyć. Te stare elementy, które trzymają cię w przeszłości, mogą blokować energię, która powinna przepływać swobodnie. Poświęć chwilę, aby zastanowić się, jakie przedmioty w twoim domu mogą mieć negatywny wpływ na twoje życie.
Może to być coś, co otrzymałeś w trudnym okresie, coś, co przypomina ci o nieprzyjemnych wydarzeniach, albo po prostu coś, co już nie pasuje do twojego obecnego stylu życia. Kiedy zidentyfikujesz te przedmioty, będziesz mógł zacząć proces oczyszczania swojej przestrzeni i przywracania jej harmonii. Teraz, gdy mamy już podstawowe zrozumienie, jak ważna jest energia w naszym otoczeniu, przejdźmy do konkretnych przedmiotów, które mogą blokować Twój rozwój i przyciągać negatywną energię. Zaczniemy od rzeczy, które są bardzo powszechne, ale mogą mieć ogromny wpływ na Twoje życie. Ubrania, których już nie nosisz. Zacznijmy od pierwszej rzeczy, której powinieneś się pozbyć z domu. Ubrania, których już nie nosisz. Każdy z nas ma w swojej szafie ubrania, które kiedyś kochaliśmy, ale teraz tylko zajmują miejsce. Te ubrania, chociaż wydają się nieszkodliwe, mogą w rzeczywistości hamować Twój rozwój i blokować przepływ pozytywnej energii. Kiedy kupujesz ubranie, nosi ono specyficzną energię, która pasuje do sytuacji, w której wtedy się znajdowałeś. Pomyśl o tym. Prawdopodobnie doświadczyłeś kupowania ubrań, które uwielbiałeś i nosiłeś cały czas, ale potem z jakiegoś powodu przestałeś je nosić. Wiesz dlaczego? To dlatego, że się zmieniłeś. Nasze gusta, potrzeby i styl życia ewoluują. To, co podobało nam się kilka lat temu, może już nie odpowiadać temu, kim jesteśmy teraz. Ubrania, których już nie nosisz, noszą energię twojej przeszłości, która już nie pasuje do twojej obecnej energii. Przechowywanie tych ubrań może cię zatrzymać i uniemożliwić dalszy rozwój. Zastanów się, jak czujesz się, otwierając swoją szafę i widząc te ubrania. Czy wywołują uśmiech na twojej twarzy? Czy czujesz się zainspirowany do działania? Czy może przypominają ci o dawnych czasach, których wolałbyś nie wspominać? Jeśli ubrania, które trzymasz, nie sprawiają, że czujesz się dobrze, to znak, że nadszedł czas, aby się ich pozbyć. Przeprowadź dokładny przegląd swojej szafy. Wyjmij każde ubranie i zastanów się, kiedy ostatnio je nosiłeś i jak się w nim czułeś. Jeśli nie nosiłeś go przez ostatni rok lub dłużej, prawdopodobnie nadszedł czas, aby się go pozbyć. Możesz oddać je na cele charytatywne, sprzedać albo jeśli są w złym stanie, po prostu wyrzucić. Zanim jednak pozbędziesz się tych ubrań, poświęć chwilę na coś ważnego. Weź każdą sztukę odzieży do rąk i powiedz dziękuję za wspomnienia i czas, który spędziliście razem. To dlatego, że każda sztuka odzieży ma energię i potrzebuje zakończyć swój cykl z odpowiednim pożegnaniem.
Kiedy nosiłeś te ubrania, na pewno przyniosły wspaniałe chwile do twojego życia. Podziękowanie pomaga uwolnić tę energię i zrobić miejsce na nową, pozytywną energię, która pojawi się w twoim życiu. Drugą rzeczą, która blokuje twoją energię, są uszkodzone przedmioty. Każdy z nas ma w domu rzeczy, które są uszkodzone, ale z różnych powodów nadal je trzymamy. Mogą to być rzeczy, które mają dla nas wartość sentymentalną, albo po prostu przedmioty, które planujemy kiedyś naprawić. Niestety, trzymanie takich rzeczy może negatywnie wpływać na naszą energię. Pomyśl o każdym uszkodzonym przedmiocie w twoim domu. Może to być coś tak prostego jak pęknięty talerz, wyszczerbiony wazon, stara zepsuta lampka, czy nawet sprzęt elektroniczny, który już nie działa. Każdy z tych przedmiotów ma negatywne wibracje, które mogą wpływać na twoje samopoczucie i przepływ energii w twoim domu. Złamany talerz może wydawać się nieszkodliwy, ale jego obecność może zakłócać harmonię w twoim domu. Wazon, który już nie jest kompletny, może symbolizować coś, co nie jest w pełni funkcjonalne w twoim życiu, a zepsuta lampka może oznaczać brak jasności i wizji. Wszystkie te przedmioty mogą być subtelnymi przypomnieniami o rzeczach, które nie działają w twoim życiu i mogą blokować przepływ pozytywnej energii. Zamiast trzymać się tych uszkodzonych przedmiotów, zadaj sobie pytanie, czy naprawdę ich potrzebujesz. Jeśli coś jest złamane, traci swoją pierwotną integralność i energię. Naprawianie uszkodzonych przedmiotów może być kuszące, ale często lepiej jest po prostu pozwolić im odejść. Przeprowadź inspekcję swojego domu i zidentyfikuj wszystkie uszkodzone przedmioty. Zastanów się, czy naprawdę warto je naprawiać, czy może lepiej jest je wyrzucić. Jeśli decydujesz się na naprawę, zrób to od razu. Jeśli nie, pożegnaj się z nimi z wdzięcznością za czas, który spędziliście razem i pozwól im odejść. Usuwanie uszkodzonych przedmiotów ze swojego domu to ważny krok w kierunku oczyszczania przestrzeni i poprawy przepływu energii. Zobaczysz, że twój dom stanie się lżejszy, bardziej harmonijny i pełen pozytywnej energii. Dzięki temu będziesz mógł skupić się na rzeczach, które naprawdę mają znaczenie i ruszyć naprzód z większą jasnością i pewnością siebie. Trzecia rzecz, która blokuje przepływ pozytywnej energii w twoim domu, to brudne lub zużyte buty. Może się wydawać, że buty są tylko codziennym elementem garderoby, ale w rzeczywistości mają one duży wpływ na twoją energię i życiową ścieżkę. Buty noszą energię miejsc, w których były. Każdy krok, który w nich stawiasz, absorbuje energię z otoczenia. Kiedy nosisz brudne lub zużyte buty, przenosisz negatywną energię do swojego domu, co może wpływać na twój ogólny nastrój i samopoczucie. Dlatego ważne jest, aby dbać o swoje buty i regularnie je czyścić.
Pomyśl o swoich butach jako o odzwierciedleniu swojej ścieżki życiowej. Brudne i zniszczone buty mogą symbolizować przeszkody, trudności i stagnację, które napotykasz w życiu. Utrzymywanie ich w dobrym stanie jest jak dbanie o czystość i klarowność swojej ścieżki. Regularne czyszczenie butów jest prostym, ale potężnym rytuałem, który może pomóc w utrzymaniu pozytywnej energii. Kiedy wracasz do domu, zrób z tego nawyk czyszczenia butów. Użyj odpowiednich środków czystości, aby usunąć brud i kurz. Jeśli buty są zużyte i zniszczone do tego stopnia, że nie da się ich naprawić, czas się ich pozbyć. Zainwestuj w nowe buty, które nie tylko będą wygodne, ale także będą symbolizować nowy początek i świeżą energię. Nie zapominaj, że buty są również częścią twojego stylu i wizerunku. Kiedy masz na sobie zadbane buty, czujesz się pewniej i bardziej zorganizowany. To z kolei wpływa na twoją energię i sposób, w jaki postrzegasz siebie oraz jak jesteś postrzegany przez innych. Podsumowując, dbanie o swoje buty to nie tylko kwestia estetyki, ale także energetyki. Regularne czyszczenie i wymiana zużytych butów to proste kroki, które mogą znacząco poprawić jakość twojego życia i przepływ pozytywnej energii w twoim domu. Czwartą rzeczą, którą powinieneś usunąć z domu, są przedmioty i ubrania należące do osób, które już nie są z tobą, tych, którzy odeszli. Naturalne jest, że chcemy zachować wspomnienia po bliskich, którzy odeszli, jednak przechowywanie przedmiotów po zmarłych może mieć negatywny wpływ na twoją energię i emocje. Te przedmioty często niosą ze sobą ciężar przeszłości i mogą powodować stagnację emocjonalną, utrzymując cię w stanie żałoby lub nostalgii, co uniemożliwia ci pójście naprzód. Każdy przedmiot w twoim domu ma swoją własną energię, a przedmioty po zmarłych mogą być nośnikiem smutku, żalu i tęsknoty. Ważne jest, aby zrozumieć, że twoje wspomnienia i miłość do zmarłych nie są zależne od fizycznych przedmiotów. Możesz honorować ich pamięć w inny sposób, który nie będzie blokował twojej energii. Pomyśl o przedmiotach, które przechowujesz po zmarłych. Mogą to być ubrania, biżuteria, zdjęcia czy inne pamiątki. Zastanów się, jakie emocje wywołują te przedmioty. Czy przywołują one smutne wspomnienia? Czy czujesz, że trzymają cię w przeszłości? Jeśli tak, być może nadszedł czas, aby się z nimi pożegnać. Proces uwalniania się od przedmiotów po zmarłych nie musi być bolesny. Możesz zrobić to z szacunkiem i wdzięcznością. Poświęć chwilę, aby podziękować każdemu przedmiotowi za wspomnienia i emocje, które przyniósł do twojego życia.
Możesz stworzyć mały rytuał pożegnalny, w którym wyrazisz swoją wdzięczność i pozwolisz przedmiotom odejść. Alternatywnie, możesz zachować tylko kilka najważniejszych pamiątek, które mają dla ciebie szczególne znaczenie, a resztę przekazać dalej. Możesz oddać je na cele charytatywne, przekazać bliskim osobom, które również cenią te wspomnienia, lub po prostu usunąć je ze swojej przestrzeni. Pamiętaj, że trzymanie się przeszłości może blokować twoją zdolność do życia w pełni w teraźniejszości. Uwalniając się od przedmiotów po zmarłych, otwierasz się na nowe doświadczenia i możliwości, które mogą wnieść do twojego życia świeżą, pozytywną energię. Piątą i ostatnią rzeczą, którą powinieneś usunąć ze swojego domu, jest bałagan. Bałagan to nie tylko fizyczny nieporządek, ale również energetyczna blokada, która może znacząco wpłynąć na twoje samopoczucie, produktywność i ogólny przepływ energii w twoim życiu. Kiedy twój dom jest zagracony, energia nie może swobodnie przepływać. To tak, jakbyś próbował iść naprzód z ciężkim bagażem na plecach. Bałagan wprowadza chaos i dezorganizację, co może prowadzić do uczucia przytłoczenia i stresu. Utrzymywanie porządku i organizacji jest kluczem do zapewnienia harmonijnego przepływu energii. Zacznij od przeglądu każdej przestrzeni w swoim domu. Skup się na jednym pomieszczeniu naraz, aby proces był mniej przytłaczający. Przeglądaj swoje rzeczy i zastanów się, które z nich naprawdę są ci potrzebne i które sprawiają, że czujesz się dobrze. Jeśli coś jest uszkodzone, niepotrzebne lub nie używałeś tego od dawna, czas się tego pozbyć. Kiedy zaczynasz usuwać bałagan, zwróć uwagę na to, jak zmienia się energia w twoim domu. Możesz zauważyć, że przestrzeń staje się jaśniejsza, bardziej otwarta i przyjazna. To dlatego, że usunięcie niepotrzebnych rzeczy tworzy miejsce na nową, pozytywną energię, która może swobodnie przepływać. Oprócz fizycznego sprzątania, zwróć uwagę na inne sposoby wprowadzania pozytywnej energii do swojego domu. Regularnie otwieraj okna, aby wpuścić świeże powietrze i światło słoneczne. Rośliny domowe to kolejny świetny sposób na wprowadzenie życia i pozytywnej energii do przestrzeni. Dobrze jest również stosować naturalne olejki eteryczne lub świece zapachowe, które wprowadzą przyjemne aromaty. Utrzymanie porządku nie oznacza, że twój dom musi być idealnie czysty przez cały czas. Chodzi o stworzenie przestrzeni, która jest funkcjonalna, estetyczna i która sprawia, że czujesz się dobrze. Każdego dnia poświęć kilka minut na sprzątanie i organizację, aby bałagan nie narastał.
Podsumowując, eliminacja bałaganu to nie tylko fizyczne sprzątanie, ale także oczyszczanie energetyczne. Tworzenie harmonijnej i zorganizowanej przestrzeni życiowej pozwoli Ci czuć się bardziej skoncentrowanym, spokojnym i gotowym na przyjęcie nowych możliwości. W ciągu tego filmu omówiliśmy 5 rzeczy, które musisz natychmiast usunąć ze swojego domu, aby przyciągnąć pozytywną energię i dobrobyt. Te rzeczy to ubrania, których już nie nosisz, uszkodzone przedmioty, brudne lub zużyte buty, przedmioty należące do zmarłych oraz bałagan. Każdy z tych elementów może blokować przepływ energii i wpływać na Twoje samopoczucie oraz życiowy rozwój. Zachęcam Cię do przeprowadzenia dokładnego przeglądu swojego domu i zastosowania się do tych wskazówek. Dzięki temu stworzysz harmonijną przestrzeń, która wspiera Twoje cele i marzenia. Jeśli podobały Ci się te informacje, zostaw komentarz, polub ten film i jeśli jesteś nowy na naszym kanale, subskrybuj, aby być na bieżąco z naszymi nowymi filmami. Dziękujemy za oglądanie i życzymy Ci pełnego pozytywnej energii dnia.